Znajdź Franklina, ale o co w tym chodzi? Na serwerze znajduje się 15 osób i w tym jedna z nich jest przebrana za Franklina. Pierwsza osoba, która ją złapie, wygrywa stówę. A teraz zaczynajmy już to i dawajcie, ludzie! Widzowie, podzieliliśmy się na trzy drużyny, jak możecie zauważyć. Szeryfi, policja oraz FBI. I ta drużyna, która znajdzie Franklina jako pierwszego, wygrywa stówkę. Symboliczną stówkę wygrywa. Więc widzowie, będę tryhardował, żeby z mojego portfela nic nie uleciało, a dopóki teraz biegnę, to będę wam mówił wstawkę dalej. Ważne zasady są takie. W każdej drużynie jest po 5 osób, w FBI, w szeryfach oraz policji. Te drużyny mogą ze sobą rywalizować, a wręcz muszą, co za tym idzie, mogą do siebie strzelać. Ale żeby znaleźć Franklina nie będzie łatwo, bo będziemy musieli wykonywać zadania, za które będziemy dostać lokalizację o jego miejscu pobytu. No i widzowie, bez zbędnego przedłużania, ja biorę swoją łódkę i lecę na wybrzeże, bo tam czekają na nas radiowozy, które będą nam służyły do końca ja pierdzielę, co ja robię? Do końca dzisiejszego odcinka, żeby po prostu to Franklina znaleźć. I zobaczcie to, wsiadłem z jednym z policjantów z innej drużyny, cholera. A co najważniejsze też, mamy łączność cały czas ze sobą i w moim teamie są osoby, które może już znacie. Halo moja drużyno, co z wami? Płyńcie jak najszybciej.
Halo, halo.
Płyniemy na tobą.
Słuchajcie, Franklin może być wszędzie.
Płyniemy. Tu jestem za tobą.
Płyńcie na kamieniołom. Zbieramy się na kamieniołomie. Może tam będzie pierwsza lokalizacja albo cokolwiek.
Ale przyjął.
Widzowie, 15 osób w tej chwili teraz szuka Franklina, a my wybieramy kamieniołom w GTA 5 jako nasze pierwsze miejsce, od którego będziemy rozpoczynać poszukiwania, bo tam też czekają na nas radiowozy. Ale w ogóle zorientujmy się, z kim z mojej drużyny ja w ogóle tutaj jestem, bo jestem z jednym z FBI. Ja gram też jako FBI i też będę poszukiwał, widzowie, postaci Franklina, w którą się wcielił jeden z graczy. Oczywiście i będziemy musieli ją, kurczę, znaleźć. A odnośnie znajdywania jej, co chwilę będę dostawał lokalizację, SMS, gdzie on się aktualnie znajduje. 4 minuty temu na kamieniołomie, widzowie. Takie dostaliśmy info i zobaczcie to, że jako FBI dobiegamy najszybciej do pojazdów. Zabieramy swoje pojazdy i lecimy.
Dopływamy już.
Superancko, ja biorę pojazd z chłopakami. Obserwujcie, czy LSPD nas nie wyprzedza. Dawajcie do Cadillaca. Dobra, widzowie, bierzemy, kurczę, pojazd Cadillaca. Patrzcie, jak gość wylądował tutaj. Co jest? A to jest jeden z naszych, widzowie. Dawajcie, dawajcie, ładujcie się do pojazdów jak najszybciej, jak najszybciej. Dobra, widzowie, i lecimy, kurczę, na kamieniołom. 4 minuty temu widziano tam Franklina postać. Jestem, widzowie, ciekawy, jak możemy to, kurczę, teraz rozegrać na naszą korzyść. Zobaczcie, blisko kamieniołomu jesteście, jadą za nami FBI i my, widzowie, każdy ogólnie z nas ma pistolet oraz do niego nieograniczoną ilość amunicji. Patrzcie to, tam jest jakaś betoniara, może ją zatrzymamy. Cholera, to może być Clinton. O, ale widzowie, tam też pracownicy. Zatrzymam tą betoniarę w razie czego. Słuchajcie, zatrzymuję betoniarę. Weźcie, ogarnijcie robotników na dole. Musimy zobaczyć, czy to nie jest ten, Franklin.
Robi się.
Jasne.
Widzowie, jakbyście w ogóle chcieli drugi odcinek z takiego formatu, w którym szukamy jakiejś postaci.
Tutaj, cicho, zwolnij.
Może być to Michael, może być Trevor, nie, może być to Alberto, może być to ktokolwiek po prostu, to dawajcie znać.
Witam serdecznie.
Patrzcie to, robotnicy są. Witam serdecznie, FBI!
Panie drogi, <clears throat> mam posłuchaj.
Policja stanowa. Patrzcie, patrzcie, widzowie, to policjant tu w ogóle podjechał, zaraz go musimy przegonić.
Ostatnio LSPD to co zaszło na skórę. Weź pan tam się zajmij nimi, co?
Jazda stąd, jazda stąd.
Co te dwie osoby z
Patrzcie to.
Poczekaj, poczekaj, kolego. Patrzcie, to policjanta już rozwalamy chyba. Kolego, kolego, nie zagubiłeś się?
Słucham. Może troszeczkę, już jadę.
Zmykaj stąd! Fibowcy przejmują to złomowisko.
Tak, słuchaj. Ostatnimi czasy policja i PCSO zapadło mi za skórę. Słuchajcie, zróbcie tak, żeby dwie osoby z danych drużyn zniknęły. Zapolujcie na dwie osoby z szeryfostwa i z policji.
Okej, a masz jakieś informacje, gdzie pojechał stąd Clinton?
Nie mam pojęcia, z tego co wiem, ktoś z policji to jest szeryfów wie.
Z szeryfów, okej, dobra, ale słuchaj, może tak. Zapoluję na dwóch policjantów, ewentualnie na kogo innego, a ty mi dasz wtedy informację, gdzie on jest, co? Tak się może wymieńmy.
No dobra, dobra.
Dobra.
Zrobimy tak.
Panowie, polujemy na policję! Dawajcie! No i widzowie, dobra, zaczyna się. Teraz musimy się gdzieś rozdzielić.
Szybciej mógł to powiedzieć.
A, w sumie racja, ale wiesz, nie chciał wyjść pewnie na obvious, że chce, żebyśmy zabili dwóch innych. Ale widzowie, wróćmy do tego, co mówiłem. Chodzi mi o to, że teraz musimy rozwalić dwie osoby z innych ekip. Właśnie wypuściliśmy policjanta, już mogliśmy mieć jedną osobę. Pojedziemy może na inne punkty strategiczne, czyli na złomowisko, tutaj wioskę, widzowie. No i widzowie, dobra, jesteśmy na złomie, zobaczymy, czy kogoś tutaj znajdziemy. Jakąś chociaż jedną osobę, może dwie, kurczę, nie wiem, trzy. Sprawdzajcie teren złomowiska, czy są to jacyś policjanci, musimy kogoś rozwalić. Jak kogoś zobaczycie, dajcie mi znać. Policjant wjeżdża na złomowisko, poczekajcie, zajmę się nim. Chodź ze mną, chodź ze mną, Mika. Widzowie, Ika jest w mojej drużynie i patrzcie teraz to. Dwóch policjantów wjeżdża tutaj. Musimy ich rozwalić za informację. I widzowie, przy okazji jest ważna zasada. Jeżeli policjant zginie w trakcie rozrywki, to ma 5 minut cooldownu za tym, zanim się odrodzi.
Dwóch policjantów.
Ta, mamy ich, zdejmę ich zara. Ej, panowie, na glebę, na glebę się kładźcie! Policja na glebę! Połóżcie się, połóżcie się. Chodźcie, przeprowadzimy go. Chodźcie, przeprowadzimy im do robotników.
Idziemy.
Ładujcie ich do fury, musimy wiedzieć, gdzie jest Franklin teraz. Wymienimy ich za informację.
Biorę furę.
Dobra, widzowie, kurczę! Jesteśmy na dobrym tropie, tylko nie wiem teraz, co reszta ekipy policyjnej oraz szeryfów może robić. Może oni też już mają jakieś lepsze informacje. Wsiadajcie tutaj, ładujcie ich do mnie.
Ładujcie do dwóch innych, żeby ich nie ukradli czy coś.
Dobra, widzowie, goście wsiedli do nas. Tutaj mamy ich normalnie na celowniku i teraz będziemy ich wymieniać za informacje o położeniu Franklina. Co jest?
Jak ty jeździsz?
No jeżdżę jak paralityk, no ja wiem, no. Cholera, poczekaj, aaa!
Naucz się jeździć.
Widzowie, jeżdżę jak kasztan.
Panowie, lepiej się obróćcie.
Co się dzieje?
Lepiej się obróćcie. Nie róbcie głupich ruchów.
O ja pierdzielę, co jest z tym?
Lepiej nie róbcie głupich ruchów.
On chciał skakać.
Ciało, Chryste Panie, ale ulga.
Ej, widzowie, gość nam przełożył klamkę do głowy. Co chcesz z tą bronią? Czemu nas celujesz?
Lepiej tego nie róbcie.
Nie, nie próbuj tych głupich ruchów. Dobra, okej, poddaję się, spoko. Ej, mają
O, cholera.
Uspokójcie się, uspokójcie się.
mnie, uważajcie, uważajcie. Ja pierdzielę, nie zabraliśmy im broni.
Boże, co się dzieje?
Nie rób głupich ruchów, zostaw mnie.
Po co wy to zrobiliście tam?
Nie strzelaj.
Zaraz, widzowie, wypalę mu w głowę.
Ja też mam twoje... Mam waszego. O.
O ja pierdzielę, uratował mnie Knox.
Leżysz.
Nie strzelajcie, proszę.
Dzięki, brachu.
No problem.
Tak jak się umawialiśmy, wypuść go. Tak jak się umawialiśmy, panowie robotnicy, wypuszczaj go.
Nie strzelajcie.
Wypuść go, wypuść. Załatw go na moich oczach.
Tak jest, proszę bardzo.
Dobrze.
Gdzie jest Clinton? Cholera jasny.
Ptaszki ćwierkają, że Clinton znajduje się gdzieś u altruistów, w tej wiosce tam w górach, no gdzie ci ludzie nie są do końca przyjaźni, ale ptaszki ćwierkają, że gdzieś tam się znajduje.
Okej, skoro mamy te informacje, dziękujemy wam bardzo, ale muszę wam też powiedzieć coś, o czym...
Słucham.
Słuchajcie, zauważyliście FBI, a my działamy tak, że nas normalni ludzie nie mogą zauważyć i widzieliście, jak zabijamy dwóch policjantów, więc chłopaki...
Nie!
Hahaha, widzowie, to jest to, ale mam zajebistą drużynę, skumała, o co mi chodzi.
Nie mamy się.
Dobrze, dobrze, widzowie, jedziemy teraz na altruistów z chłopakami, zostawiamy chyba jednego woza naszego i jedziemy tam, żeby wytropić to Clintona, cholernika, który nam ucieka, a dokładnie to naszego ziomala, Pirusa, który gra dzisiaj tym Franklinem, bo nam się gość ukrywa totalnie i musimy go złapać. Takie w ogóle sprostowanie, bo pewnie komentarze się pojawią, czy jest to w uniwersum? Nie, widzowie, to nie jest uniwersum, my sobie gramy po prostu na luzie. Padłem na pomysł, żeby nagrać taki odcinek, gdzie to jedną osobę będziemy szukali, a w następnym odcinku możemy szukać jakiejś innej postaci, nie wiem, może chcielibyście zobaczyć Michaela, Trevora, może nie wiem, jakiegoś księdza będziemy szukać, kumacie. Wszystko jest możliwe, więc piszcie w komentarzach, łapa w górę, sub oczywiście zostaw gościu. I teraz lecimy do altruistów. A, przy okazji, timer, zaraz wam go ogarnę. No i widzowie, timer pojawił się w prawym górnym rogu, możecie zauważyć teraz na zoomie i co jest z nim ważne, to że to oznacza koniec. Jeżeli nikt z nas go nie znajdzie, to znaczy, że on uciekł. Jeżeli do 30 minut żadna z ekip go nie ogarnie, to znaczy, że Franklin po prostu nam uciekł, a my jedziemy do Paleto. No i dobra widzowie, tak jak wam mówiłem, lasek altruistów, zobaczcie, że na mapie jakaś ekipa się zabiła na kamieniołomie. Dopiero ludzie są na kamieniołomie i tam znaleźli pewnie trupy. O cholera, policjant. Ja pierdzielę, są przed nami. Ej, trzeba go załatwić.
Dobra.
No już się
Dobra, widzowie, będziemy musieli go jakoś załatwić, tylko z nim
Stój, jednostka specjalna
Ma
pogadam wpierw.
Rambo.
nawet takiej opcji. Uciekł.
Cholera, nie!
Stop down.
Chłopaki! Stop! Wstrzymać ogień! Co oni zrobili? Cholera. Rozwaliliście kolejnego policjanta. Dobra,
O nie, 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 nie. Wy też nie przejedziecie.
O ja pierdzielę.
Nie ma nawet takich szans.
A teraz są szanse.
Czemu nie przejdziemy? Ha?
Nie ma wjazdu, nikt tu nie wiedzie.
To jest nasza ziemia.
A teraz?
Odłóżcie broń! Odłóżcie broń! Słuchajcie, musimy się dogadać. Mamy tego policjanta, złóżmy go w ofierze. Co wy na to?
Nie ma szans.
Co się dzieje w moim lesie?
O cholera, dobra, odłóż broń!
To szefie.
Odłóż broń.
Jesteśmy z agencji federalnej.
To jest wasz człowiek? Z wioski?
Nie go nie, nie znamy go, nie znamy go.
To jest wasz człowiek z wioski, tak czy nie?
Ja go nie znam.
O cholera, widzowie, to jest myśliwy. Spokojnie, jesteśmy z FBI, nie chcemy nic zrobić. Szukamy jednej osoby.
Stójcie się!
O, duż broń.
Opuść broń!
Nie!
Inaczej będę cię zastrzelił.
I odejdź, my też opuścimy. Dobra, Ika, dowódź tak chłopakami, żeby go nie zamordowali. Dobra, widzowie, wysyłamy tam ludzi, a ja gadam z tym świrniętym typem. Słuchajcie, dogadamy się, złożymy to policjanta w ofierze, co wy na to?
Nie.
Muszę... Jak nie, no? Słuchajcie, szukam Clintona, Franklina, czarnoskóry.
To za mało.
Co jeszcze chcecie?
Pieniędzy.
Mamy go.
Was w ofierze i pieniędzy.
Mamony dolarów.
Dobra, załatwimy wam pieniądze.
Mamy...
Ile? Ile?
Mamony dolarów chcemy.
Pomocy!
<laughs> Haha, widzowie, oni są mamonę.
Pesos, pesos.
Dobra, załatwimy wam walizkę siana.
Szefie, mamy dla nich
Dawajcie.
Puść mnie!
drugiego człowieka do ofiary.
Irokes, leć po walizkę siana.
Ja?
Do Cadillaca. Mamy kolejnego na ofiarę. Bierzemy go?
Bierzcie, bierzemy.
Dobra.
Dobra.
Zgadzam się na wasze warunki.
Słuchajcie, tylko powiedzcie mi szybko, czy jest tu Clinton, Franklin, czarnoskóry? Jest, nie wiem jak go dalej opisać. Może mieć brodę, ale nie musi mieć brody. Widzieliście takiego gościa tutaj?
A, ten Ten gagatek, to on tu chyba był tu niedawno, tak.
Tak? A jest tu jeszcze może?
Był tu niedawno.
Jest tu?
Nie wiem, chodźmy go poszukać.
Dziadu, pomóż mi, dziadu!
Chodźmy, chodźmy! Weźcie broń w ręce, osłaniajmy tutaj, on może być niebezpieczny, panowie, musicie uważać.
Puść mnie!
Dobra, widzowie, dogadaliśmy się z altruistami i chłopaki też mają siado dla nich.
Gdzie są walizkę?
Mamy też jednego gościa, kurczę, w ofierze tutaj dla nich. Ale co jest najważniejsze, że jeżeli Pirus, czyli gość, który gra aktualnie Franklinem, postanowił ukrywać się w tym miejscu, to może on być też uzbrojony. Pamiętajcie, że prawdziwy Franklin ma dostęp do broni, dlatego my też będziemy musieli uważać na to, grając jako FBI. Ale no nie mówcie, że ta policja nie zasłużyła sobie, kurczę, trochę ich opóźniliśmy, mają trzech ludzi na cooldownie, który już pewnie schodzi do odrodzenia.
Zostawcie mnie!
Dobra, sprawdźcie wioskę, ja pogadam z szefem tutaj. Biegajcie i zostaw walizkę im z pieniędzmi.
Trzymaj.
Dobra, widzowie, mamy walizę dla nich zapłaconą. Szefie, co, gdzie dalej? Nie ma go tutaj, ewidentnie go tutaj nie ma.
Dobra, pomogę ci.
Gdzie pojechał?
Pusto.
Wykonam starożytny rytuał, ale musisz podążać za mną. Musisz robić dokładnie to, co ja i się nie zawahać.
Okej. Okej.
Dobra, zaczynamy.
Okej.
O, dziadu!
Uwaga! Huga baga, hubaga, ba, hubaga, ba, huga baga, huga baga, hoa.
Co ty robisz?
Co tu się dzieje, widzowie? Co tu się dzieje?
Huga baga, huga baga, huga baga, hoa,
Tak, tak jest.
Co robisz?
huga baga, huga baga, huga baga.
A.
Tak.
Uga baga, uga baga, uga baga, uga baga,
Uga baga, uga baga, uga baga.
Tak jest, huga baga, huga baga.
uga baga, uga baga, uga baga.
15 minutes later.
Huga baga, huga baga, huga baga,
Uga baga, uga baga, uga baga, uga
Uga baga, uga
huga baga. Dobra,
baga, baga.
baga.
koniec tego.
Tak z tobą zrobimy.
Tyle wystarczy.
O, już wystarczy? Ja pierdzielę, widzowie.
Tak, teraz już wszystko wiem. Tak, teraz wiem. Czerwony parking.
Tam jest? Teraz?
Jasna.
Tak, tak, czerwony
Dobra,
Tak z tobą, gagatku,
parking.
dobra, dzięki wielkie.
zrobimy.
Dzięki wielkie, chłopaki, ale musimy się was pozbyć! Cholera, widzowie, dobra, zdjęliśmy wszystkich tutaj z wioski. Rozpierdzielamy jeszcze tych chłopów. Nie możemy zostawiać śladów, a dokładnie świadków, którzy powiedzą to samo naszym oponentom, czyli szeryfom i policji. Załatwiliście ich wszystkich? Ej, ktoś odjeżdża! O cholera, widzowie. Ktoś odjechał tutaj radiowozem. Ja pierdzielę, pewnie jeden altruista buchnął furę, ale dobra, to jest nieważne, lecimy do Los Santos na czerwony parking z chłopakami. O, patrzcie, to policja. Dobra, nie strzelajcie, nie strzelajcie. Omijamy ich, omijamy, oni dopiero jadą na altruistów. Mamy, widzowie, przewagę mamy około jakoś 5 minut może. Zobaczcie, że przejechaliśmy tu jak było 28, 6 minut jakoś gadaliśmy z tymi altruistami, ale dobra, nieważne to jest, musimy lecieć teraz, więc cut i widzimy się w Los Santos. Dobra, widzowie, ekipa mocnego wpierdzielu, czyli drużyna FBI, czyli moja drużyna, znajduje się właśnie teraz i szukamy Franklina Clintona. Ja pierdzielę, widzowie, tam jest pościg za nim! To widzowie, on jest w tym Audi? Cholera, patrzcie, to policja ich goni. Jeżeli oni go złapią pierwszego, będzie lipa. Ej, chłopaki, zaraz będziemy musieli ostrzelać tych policjantów, okej?
Dobra.
Po oponach.
Nie, nie zaraz, tylko...
To nie, to szeryfi są chyba.
Tak.
Dobra, ostrzelajcie ich po oponach. Dobra, widzowie, ostrzeliwujemy szeryfów. Patrzcie, dobra, dobra, dobra. Mamy to, gdzie pojechał Franklin?
Za nami jest.
Za nami?
Ej, za nami jest!
Dobra, zastępujcie go. Jakub, jak jedziesz w tylnym wozie?
Tak jest.
Zablokuj policję i szeryfów. Dobra, widzowie, niech on... O, ja pierdzielę. Aj. Niech on zablokuje policjantów i szeryfów. On wjeżdża na molo, widzowie, odetniemy go. Jedziemy na górę molo. Jakubek, uciekaj, jak będzie jakaś gruba afera. Nie, nie, nie daj się zabić tam. Dobra, mamy to, widzowie, cholera.
Na razie ich opuszczam jak mogę.
Dobra, zarąbiście, musimy teraz na molo. Podjedziemy sobie tutaj schodkami.
Dobra, Ikea, chodź, szukamy go na dole. Szukamy go na dole, chodź.
Ta, przeszukujcie wszystko, ja idę, z kim idę? Dawaj Kowal ze mną na górę. Dobra, widzowie, ogarniamy kurczę na górę, bierzemy ze sobą ziomali. Dobra, widzowie, mamy jakichś gości spierdzielających, co jest grane? Czemu oni wyglądają tak samo? Ej, czy wiemy, jak wygląda Clinton? Czy widziano go w tym aucie? Widziałeś go może, Jakubek, blisko? Musimy poczekać na info.
Ma czerwony sweter.
Czerwony sweter, widzowie, to uciekał nam tam.
Ja i Knox dostaliśmy.
Dobra, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, mam go! O cholera, mamy Clintona, widzowie. Patrzcie to, patrzcie to, mamy typa.
Też go ma.
Zatrzymaj się, Franklin! Jak go masz, jak ja go mam?
No, koło mnie też stoi.
Zatrzymuj się, zatrzymaj się, ręce do góry, ręce do góry!
Szefie, my ich gonimy pieszo.
Ej, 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 stary, to nie jest Clinton, to jest jakiś podrabianiec.
Szefie, szefie jesteś na radiu?
Kurde, mój
Cicho, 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 włączam radio. Dobra, widzowie, musimy go ogłuszyć, cholera. Wstawaj, gościu. Widziałeś gdzieś Clintona? Franklina, czarnoskóry, ubrany podobnie do ciebie, w sweterek, czerwony.
Za wami taki.
Co?
Co się stało?
Ej, ty!
A nie, to jest Franklin
Cholera!
Co?
Next and Baga
Co jest, widzowie, grane?
Ja jestem Franmlon.
Czemu oni wszyscy wyglądają jak Franklin?
Franklin X.
Ej, dobra, to są podrabiańcy, załatwcie ich.
Franmlon. Franmlon Alfle.
Franklin X.
Pierdzieleni. Widzowie, oni są fake, oni są fake Franklinami. To jest pułapka, kurczę, na nas. Musimy znaleźć tego prawdziwego tutaj.
Szefie jesteś na radiu?
Jestem, jestem, co jest grane?
Knox oberwał, ja te...
O ja pierdzielę, i K i Knox oberwali. Cholera, na tyle mogli zatrzymać szeryfów i policję w poszukiwaniach. Patrzcie to, idzie Franklin, mamy go, nie? Kurczę, widzowie, kolejny podrabianiec.
Policja przyjechała.
Ej, ej, ziomek, widziałeś Clintona, Franklina? Nie, nie, dobra, dobra, nie. Dobra, chłopaki, ja sprawdzę na dole przy barierka. <gasps> Odjeżdża nam! Widzowie, gość tam odjechał! Jest tam! Cholera, patrzcie to. Dobra, robię skok wiary.
Cztery w miejscu.
Zbieramy się przy furach, zbieramy się przy furach. Pojechał od molo. Dobra, widzowie, ogarnąłem furę, jadę, kurczę, za tym Clintonem, śmierdzielnikiem jednym, który mi tutaj ucieka. Pirus, który aktualnie gra tym Franklinem, czyli mój nagrywkowicz, nasz pomocnik, kurczę, mojej ekipki. Widzowie, on zmanagementował to tak, żeby jeszcze zebrać losowych ludzi, którzy najprawdopodobniej udawali jego ubiór, więc wyrolował nas konkretnie. Gdzie on mógł pojechać stąd? Ja pierdzielę.
Przed nami, przed nami, przed nami.
Patrzcie, mamy Audi!
Jest koło mnie!
Jest Audi, mam Audi! Cholera, widzowie, co jest grane z tym Audi? To jest on, widzowie! Dobra, zarąbiście, łapiemy go. Dawajcie, jedziemy za nimi.
Szeryfi za nami.
O pierdziele, widzowie, jeszcze ci kurcze tutaj. To jest walka 5v5v5v, chyba cały serwer jeszcze.
Pozbyć się szeryfa.
Zablokujcie ich drugim autem. Dobra, widzowie, musimy ich też blokować, kurczę, a ja muszę być w centrum tutaj akcji. Patrzcie to, gość nam ucieka. Pojechał w lewo. Ja pierdzielę, tutaj w prawo teraz.
Policja z prawej, policja z prawej.
O cholera, tam się grubo dzieje, widzowie. Służby walczą o złapanie Clintona. Patrzcie,
Trzymuję ich!
Strzelają do nas.
rozwalił się chyba. O cholera, widzowie, jakaś zastawka tutaj poleciała.
Otwieram ogień.
Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Wysiadł, wysiadł, wysiadł! Franklin! Cholera, widzowie, to jest on! To jest on na 100%! Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Ręce do góry, ręce do góry! Połóż się na ziemi! Zatrzymaj się, bo cię zastrzelę! 3, 2, 1! Dobra, widzowie, strzelam do niego. Nie! Wsiada na motor! Cholera, widzowie, ile on wytrzymuje? Co? Widzowie, drugie Audi?
Co jest grane?
Co jest drugi podjechał?
Dobra, wsiadam do zwykłego auta. Patrzcie to, widzowie, gość go zgarnia! Co jest? Przebijam mu oponę jak najszybciej. Dostał w oponę. Ale mam w ogóle mętlik na bani. Słuchajcie, jedziemy właśnie autostradą. Jeden się rozbił, zabieram ich. Widzowie, to jest dwóch Franklinów. Wysiadać! Gnoje! Wiele osób może być skonfundowanych, co tutaj się stało, ale ja chyba rozumiem. Łącznie teraz walczymy z trzema Franklinami. Kilku z nich jest fake Franklinami, więc musimy ich odnaleźć. A teraz uciekają nam po dwóch w Audi, więc nie jest zbyt łatwo. Plus do to jeszcze są inne ekipy, które nam próbują przeszkodzić i złapać ich jako pierwszych. Patrzcie. Ej, wysiadaj, wysiadaj! Wysiadaj, gnoju! O! Widzowie, żyję! Dobra, na glebę, na glebę, na glebę, na glebę! Mamy go, mamy nie strzelać, mamy Franklina! Widzowie, wygraliśmy odcinek? Halo, kto to?
Co wy robicie z tą Franklin Clinton the Taylor?
Ja pierdzielę, Ikea, przeszedłeś na stronę Pirusa? Na chwilę?
Tak, jestem Franklin Clinton the Taylor.
Franklin Clinton! Czy jesteś pozorantem? O co z tym chodzi? Ilu was jeszcze jest takich?
Jeszcze jeden jest pozorant.
Kto?
Knok.
Knox? To on też z naszej ekipy odszedł, żeby pozorować?
Tak.
Dobra, słuchaj, gdzie on mógł pojechać? Sprzedaj mi się na Knoxa.
Ale będę mógł wrócić.
Do naszych oddziałów FBI?
Tak.
Tak, pewnie.
Mirror Park, któryś z domu z Mirror Park.
Okej, widzowie, któryś z domu z Mirror Parku. Dobra. Pozwalam ci w takim razie odejść. Pozbywamy się, kurczę, klona, którym się okazał nasz ziomek z teamu. I widzowie, lecimy od razu na Mirror Park. Bierzemy na to Audi, które jest rozwalone. Dobra, widzowie, podobno prawdziwy Franklin znajduje się na Mirror Parku. Ten, który do nas strzelał, czy tam Knox znajduje, już widzowie nie wiem. Szukamy na Mirror Parku, patrzcie to.
Szeryf.
Szeryf, dwóch, dwóch, dwóch. Czekaj, czekaj, jedziemy za nimi. Cholera, może się z nimi dogadamy? Co ty na to? Ha?
No, trzech ich jest.
Coś tutaj coś szukają go.
Więcej, kolejni dojeżdżają.
Patrz, więcej, więcej, dobra, musimy się dogadać z nimi. Nas jest tu mniej. Dobra, widzowie, dogadujemy się z szeryfami. Ej, panowie, ja chcę się dogadać, spokojnie, strzelajcie do mnie. Chcę się dogadać z wami. Macie info, gdzie jest Franklin, może?
Prawdopodobnie w tym domu.
Być może mamy, być może nie. A co potrzeba?
A już twój kolega mi powiedział, że prawdopodobnie w tym domu. To może tak.
To możemy się dogadać, jak chcecie, nie?
To może jakiś sojuszyk? Hmm?
Widzieliśmy na mieście w ogóle policję, polują też na niego.
Co masz na myśli?
Może coś pomyślimy razem.
Może niech nam pomogą, co myślisz?
Może zrobimy tak, że po prostu złączymy się przeciwko policji i podzielimy stówę na pół? Ha? Ha?
Ale chcę jeszcze to.
Co?
To, czym on jeździ.
Oddaj mu to!
A to jest mój!
Oddawaj to.
Dobra, widzowie, dobiliśmy targu z szeryfami, wchodzimy z nim w sojusz.
Sojusz albo...
Dobra, dobra, to sojusz możemy zrobić, pewnie. Dostaliście już wszystko, co chcieliście.
Stary będzie najlepszym gościem.
A więc to pojedźmy tutaj do domku i dogadamy się to bardziej, dobra?
Tak jest.
Za nami prosimy.
Ale to nie jest ten dom, który macie rajdować?
No właśnie ten, no to mówię tam.
O co, widzowie, o co im chodzi?
Jestem już.
Dobra, wsiadajcie do aut! Dobra, widzowie, chyba będziemy robić nalot z szeryfami. Zobaczcie, że oni jadą na jakiś specyficzny dom. O cholera, to jest tutaj! Czyli oni rajdują wszystkie chaty po kolei. Patrzcie, jak się wywrócił. Wchodzimy, panowie, tam?
Wchodzimy, wchodzimy.
Tam jest ten Clinton?
Powinien być. Taką informację dostaliśmy.
Dobra, widzowie.
Pewnie tak.
Na razie działamy w sojuszu.
Przechodzę garażem.
Policja na ziemię! Clinton! Clinton! Nie, cholera, to nie...
Jaki Clinton?
Łapy.
Jaki Clinton?
Jest tu Franklin Clinton?
Nie, jestem tylko ja i Jabol.
Czy masz informację o Clintonie? Był tu przed chwilą podobno. Mów co wiesz, chłopaki moje, przeszukajcie całą chatę.
Jabol, co wiesz?
Dobra, widzowie, patrzcie teraz to, co ja robię. Niech oni tam się z nim wałkują chwilę, a ja teraz sobie ogarnę.
Jabol, co wiesz?
Patrzcie to, widzowie, ogarniamy to na radiu. Słuchajcie, chłopaki, wbijemy nóż w plecy dla szeryfów, ich rozstrzelamy, tylko musimy się dowiedzieć, gdzie on widział tego Franklina.
Dobra.
Nie odpowiadajcie mi na radiu.
Gdzie Jabol?
Dobra, gdzie był ten Franklin, co, Andrew Tate?
Jabol mówi, że on pojechał na jakieś blokowisko.
Centrum!
Jakie blokowisko? Jakie blokowisko?
Jakie blokowiska, Jabol?
Na w środku! Pa, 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 pa.
Co jest, widzowie, jastrząb?
To jest Jabol, Jabol, on jest magiczny.
Jabol jastrząb?
To jest orzeł Jabol.
Gdzie widziałeś Clintona? Gdzie ostatnio? W centrum, okej, dobra, dobra. Słuchajcie, chłopaki, musimy się podzielić, szeryfi, co nie? Musimy się podzielić zadaniami, szeryfi. My mamy ogólnie taki zwyczaj, że osoby, z którymi rozmawiamy albo dobijamy targu, to musimy je ukatrupić, więc zróbmy to. Dziękuję, panie Andrew Tate! Cholera, widzowie, szeryfi chyba byli przygotowani na to! Patrzcie to, nóż w plecy dla szeryfów. Rozwalamy ich. Patrzcie.
Jeszcze jeden na dole.
Mam go, mam obok siebie go. Dobra, wszyscy, macie ich?
Down. Wszyscy.
Tak, tak.
Patrzcie to, wszyscy szeryfi wyrocznięci, dobra, zarąbiście. Możemy wziąć ich fury, weźcie ich fury. Oj, widzowie, jest naprawdę mega mocny odcinek dzisiaj. Naprawdę, tylko kurczę, nie mam opony. Zaraz się widzimy, jak dojadę w miejsce. Okej, widzowie, dobra, jesteśmy już powoli tutaj, na blokowiskach. Patrzcie, to policja tu jest. Cholera, czyżby byli przed nami? Ej, widzę radiowóz policyjny, chyba grupa policji jest przed nami. Poczekajcie, sprawdzę teren. Przedłużam wam czas o 10 minut, powodzenia. Czyli aż tak słabymi frajerami jesteśmy. Ja bym dał radę w 6 minut znaleźć Franklina, myślę.
Chłopaki, widzę tam, chyba to Clapton jest, patrzcie na górę. Okno.
Ej, jest Franklin na górze w oknie, dobra, wchodzimy, poczekajcie, zagadam z dresami. Dobra, widzowie, musimy zagadać z hood membersami jakimiś tutaj.
Halo, panowie.
Ej, siemano chłopaki, siemano, siemano, słuchajcie, FBI, nie róbcie sobie problemu, młodzieńcy, dobrze?
Clinton ucieka, Clinton ucieka, Clinton ucieka.
Gdzie ucieka, na górę?
Na górę.
Dobra, wiecie co, nie ma gadki z gangsterami. O, widzowie, gość mnie bije! Z noża, nie, z kastetu mnie bił! O cholera, ja pierdzielę, widzieliście ten refleks? Aż się ze mnie leje, cholera, dostałem jedną staba.
Biegamy na górę po schodach.
Ja pierdzielę. Ta, uważajcie, bo policja chyba też tu była. Chyba zostali obezwładnieni przez tamtych typów na zewnątrz.
Zobaczymy.
Masz kogoś tam?
Mam dwóch, mam dwóch, mam dwóch.
Na samej górze?
Tak.
Dobra, widzowie, patrzcie, to musimy tam podejść. Ja pierdzielę, oni na samą górę weszli, widzowie. O cholera, jest 14 piętro, widzowie, chyba. Na dachu jesteście, tak? Dobra, wjeżdżam na dach.
Jestem na dachu, jestem na dachu.
Oni są na dachu. Okej, widzowie, jestem na dachu. Patrzcie, to policja. Ej, ej, wyrzuć broń! Wyrzućcie broń! Cholera, widzowie, Clinton nam ucieka. Pierdzieleni policjanci. Ja pierdzielę, oberwał jeden z naszych.
Żyję, spokojnie, żyję.
Cholera, Knox, to żyjesz za 5 minut w takim razie. Gdzie jest Clinton? Policja zdobyła jedne ważne informacje na temat Franklina. Słyszycie to? Dobra, stary, słuchaj. Będę cię tu trzymał, dopóki nie powiesz mi, gdzie pojechaliście teraz szukać Franklina. To był oryginalny Franklin czy podrabianiec? Halo! Widzowie, on nie żyje. Dobra, widzowie, skaczę na spadochronie, pierdzielę to. Widzowie, <laughs> też nasi ludzie skaczą. Zarąbiście. O nie, widzowie! Jakich ja mam teammateów? Co wy robicie? No to 5 minut macie cooldownu, co chłopaki? To ta, powodzenia. Ja pierdzielę, widzowie, moi ludzie. Patrzcie, to Clinton.
Cholera, gdzie on jedzie, widzowie? Jedzie w górę mapy. Dobra, muszę skołować furę. Dobra, czy ktoś żyje oprócz nas? Chyba Jakubek, ty żyjesz, prawda?
No to jest.
Słuchaj, widziałem Clintona, który jedzie w górną stronę mapy, ale mamy bardzo mało ludzi, bo nasi ludzie postanowili... Poczekaj, jestem na jego tropie.
Minutę, wracam za minutę, powtarzam.
Ale dobrze też, dobrze kurczę zmanagementowaliśmy wszystko. Szeryfów żeśmy wysłali trochę do piachu, ale policja... Patrzcie, to widzieliście go? Co tu się dzieje? Był tam jak 150 go widziałem! No teraz też go widziałem! Widzowie, pościg musi być za nim. Słuchajcie, widzę go na plazy, jest Audi. Najprawdopodobniej to on, bo ma wszystkie opony, czyli najprawdopodobniej naprawił furę. No widzowie, bo oryginalna fura tego prawdziwego Franklina nie była jeszcze ani razu postrzelona. Widzę na Vinewood go, a dokładnie Rockford chyba.
O.
Ja pierdzielę, pojechał. Jedzie w stronę Tequili, tak mi się wydaje. Dobra widzowie, patrzcie to, no rzeczywiście tam może jechać. Pojechał tędy teraz, tędy, cyk. Ta, widzę to Audi. Co z nim? To jest podrabianie, zostawcie to, ładujcie się do Tequili, prawdziwy jest w środku.
Dobra, dobra.
Patrzcie, ile tu jest aut, widzowie! Cholera, musimy się ładować do środka.
Ty go goń, ty go goń!
Ja ładuję się do środka, sprawdzam tequilę. Cholera, widzowie, musi być tutaj, musi być ten prawdziwy. Dobra, kto, bierz górę, bierzcie górę, chłopaki, ja sprawdzam dół.
Ej, co się dzieje, panowie?
O cholera. To jest barman.
Co wy robicie?
Gdzie jest Clinton? Gdzie jest Clinton?
Jaki Clinton?
Czarnoskóry, czarnoskóry.
Tam wybiegał do góry.
Do góry, dobra. Ej, słuchajcie, widzę, że tutaj zebrały się trzy ekipy. Strzelajcie się z nimi, a ja... O cholera. Widzowie, szeryfi, których położyliśmy.
Szefie, zatrzymuję szeryfów na wejściu.
Rozwalony. Widzowie, Clinton ucieka! Wracaj tu, wracaj tu, chodź tu! Widzowie, mamy go chyba. Pierdziele, jaką furą nam ucieka. Jadę za Clintonem bez odbioru. Cholera. Wracaj tu, wracaj tu, Clipton! Imię, nazwisko, wysiadaj z fury. Wysiadaj z fury, imię, nazwisko.
Gówniarzu, czy ciebie coś nie posrało?
Jak się nazywasz?
Richard, przychodzisz tu i napierdzielasz mi pum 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 pum.
Widzowie, to jest Kenex, Boże. Dobra, słuchaj, Kenex, gdzie jest prawdziwy Franklin? Ten, który oszukamy. No proszę, rozpierdziel się, rozpierdziel się.
Dobra, dobra, deal, ale za tego, za makowca.
Dobra, dobra, zjesz makowca, zjesz makowca, dawaj.
Dobra, dobra, deal. Jest taka chata.
Gdzie jest Pirus? No.
Taka chata, co nie? Cała rozwalona i jakby tam...
Dobra, wiem, czy to jest za La Fuentą?
Tak.
Dobra, jadę tam, dzięki wielkie Richie. Ale słuchaj, bo ogólnie jako FBI to my działamy tak, że wiesz, że świadków jakby to pozbywamy.
Nie, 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 to niedobry pomysł.
<laughs> Widzowie, o cholera, potrącili mnie prawie. Co jest, widzowie? Audi! Gnojec. Słuchajcie, zbiórka La Fuenta. Jedziemy na La Fuente, tam jest ta chata z horroru. Musimy ją tam przyczaić. Pytanie, czy żyjecie?
Jakubek leży.
O ja pierdzielę, widzowie, moi ludzie leżą. Ale dobra, widzimy się teraz na La Fuente zaraz. Będziemy tam wjeżdżać, kurczę. Ja ukradłem furę Richiemu. No ale dobra, prawdziwy Franklin jest w zasięgu naszej ręki. Słuchajcie, tak jak mówiłem wcześniej, La Fuenta Blanca, rozwalona chata. Gotowi? Spotykamy się na rozstaju dróg. Dobra, widzowie, lecę do nich. Albo nie lecę, bo dostałem crasha. Okej, widzowie, wróciłem po wywaleniu 5M'a. Aha, dostałem karę za zabicie ojca Franklina. Nie zabiłem go! Jeden człowiek na 5 minut? Cholera, widzowie, co jest grane? Tu mieli czekać nasi ludzie. Chłopaki, jesteście? To dostał karę.
No.
Ja pierdzielę, dobra, chodźcie, jedziemy tam jak najszybciej.
I Ikea.
Widzowie, uda nam się chyba to zwyciężyć. Oczywiście cieszę się z tego, bo nie będę musiał chłopakom zapłacić stówy, jeżeli nam się to uda. A jeżeli no, ktoś będzie tam szybciej, to wiadomo, że stówa poleci na ich konto. Patrzcie to, mamy jego furę, mamy jego furę. To jest prawdziwy Franklin w takim razie. Dobra, słuchajcie, robimy obławę po cichu, co? Dawajcie, widzowie, musimy z nią wyciągnąć informację, jak on mógł się ukrywać przez ponad godzinę. Na górze go widział, dobra?
Widziałem go na górze.
Clinton, na ziemię się kładź! Nie strzelaj! Nie, nie strzelaj! Jesteś otoczony, nie każ się postrzelić.
Trzymam plecy.
Pirus, połóż się tam! Widzowie, patrzcie to.
A czemu mam się położyć?
Patrzcie to.
Co mi zrobisz?
Poddaj się! Jest nas tutaj naprawdę dużo. Poddaj się. Patrzcie to.
Nic nie mam już do stracenia.
Cholera, rozwalamy go! Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Okej, to ty byłeś prawdziwym Franklinem, tak? A mamy cię, gościu.
Zapałem go, zapałem go!
Ile się minut ukrywałeś przed nami łącznie?
No tak wyszło.
Skąd wziąłeś nowy Franklinów fejków?
No z godzinkę było już.
Kto to był? Przekupiłeś Ikeę i tego, i Knoxa.
<laughs>
Widzowie, przekupił naszych ludzi.
No tak, no takich właśnie sobie wybrałeś osoby.
Ja pierdzielę, ale go mamy, znaleźliśmy go.
Ej, ej!
O cholera, widzowie, więcej gości!
Poczekaj!
Patrzcie to, policja tutaj, widziałem policjanta, jak przesmyknął nam.
O cholera! Suspect down, suspect down.
O, patrzcie, o cholera. Dobra, widzowie, jeżeli zginę, ten odcinek się kończy momentalnie.